Cześć, witajcie w premierowym przewodniku lutego. Tym razem nie tylko nowości, ale również powroty. Wybór jest oczywiście subiektywny. Zdecydowaliśmy się też nie uwzględniać tych seriali, które właśnie mają przerwę i po prostu wracają w lutym, czyli nie weźmiemy pod uwagę takich seriali jak The Walking Dead, Gotham czy How to Get Away with Murder. Okej, co będziemy oglądać w lutym? American Crime Story, The People versus. O J. Simpson. Premiera drugiego lutego F X. To prawdopodobnie jedna z bardziej oczekiwanych premier dwa tysiące szesnastego roku. Ryan Murphy zapowiedział ją jeszcze w dwa tysiące czternastym roku jako dziesięcioodcinkową antologię poświęconą głośnej w U S A sprawie O J. Simpsona. Będzie to zatem i kryminał, i dramat sądowy, a zagrają w nim same znane twarzy, w tym Cuba Gooding junior, Sarah Paulson, John Travolta i David Schwimmer. Mimo że jeszcze nie wystartował, serial ma już zielone światło na drugi sezon, który opowie o wydarzeniach związanych z huraganem Katrina, który w dwa tysiące piątym roku zniszczył Nowy Orlean. Animals, premiera piątego lutego, H B O. Kolejny serial, który jeszcze nie miał swojej premiery, a już ma drugi sezon. Animals to animacja wyprodukowana przez znanych z Togetherness czy Transparent braci Duplass. Dwa pierwsze odcinki tej nietypowej komedii pokazano na festiwalu w Sundance i tam dostrzegło je H B O. Spodobało się na tyle, że stacja zamówiła dwa dziesięcioodcinkowe sezony. Stworzone przez Phila Matrice i Mike'a Luciano Animals opowiada o nowojorskich zwierzętach takich jak gołębie czy szczury, które trapią egzystencjalne i moralne dylematy.
Excuse me. Neighbors. What's up?
Mike, who is that?
Okay, I don't, I'm not sure actually.
I don't know.
Jest absurdalnie, tragikomicznie i bardzo indie. Vinyl. Premiera czternastego lutego H B O. Tej produkcji nie trzeba chyba przedstawiać. Nie tylko dlatego, że od początku związane są z nią wielkie nazwiska takie jak Martin Scorsese, Terence Winter czy Mick Jagger. Vinyl opowie bowiem o niezwykłej historii branży muzyki pop lat siedemdziesiątych, widzianej oczami szefa jednej z dużych firm producenckich. W tym dziesięcioodcinkowym dramacie zobaczymy plejadę gwiazd i posłuchamy przełomowej muzyki tamtego okresu, która zadebiutuje na dwa dni przed samym serialem na oficjalnym soundtracku składającym się łącznie z trzydziestu utworów. Premiera serialu w Polsce równolegle z U S A. eleven twenty-two sixty-three. Premiera piętnastego lutego, Hulu. Kolejny tytuł, który już pojawił się w naszym zestawieniu najciekawszych premier dwa tysiące szesnastego roku. Oparty na powieści Stephena Kinga opowie o nauczycielu angielskiego, który przenosi się w czasie z roku dwa tysiące jedenastego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego i spróbuje zapobiec zabójstwu Kennedy'ego. Serial nieprzypadkowo porównywany jest do The Man in the High Castle, oba bowiem należą do gatunku political fiction. Składający się z ośmiu odcinków miniserial produkują między innymi J J Abrams i Stephen King, a w roli głównej zobaczymy Jamesa Franco.
Better Call Saul, sezon drugi, premiera piętnastego lutego, A M C. Premiera pierwszej serii była jednym z większych serialowych wydarzeń minionego roku. I choć nie wszyscy z miejsca zachwycili się spin-offem Breaking Bad, serial znalazł się bardzo wysoko na liście najlepszych produkcji dwa tysiące piętnastego roku. Wiele wskazuje na to, że świetnie napisany, rewelacyjnie zagrany Better Call Saul dopiero się rozkręca i że jego drugi sezon pozwoli mu naprawdę rozwinąć skrzydła. Spodziewajcie się więcej gościnnych występów z Breaking Bad i nieco szybszego tempa, jako że ścieżka kariery Saula Goodmana robi się coraz bardziej kręta. Vikings, sezon czwarty, premiera osiemnastego lutego, History Channel. Nadchodzi bardzo dobry czas dla fanów Wikingów i Ragnara Lodbroka. Po pierwsze, serial powraca już nie z dziesięcio, a z dwudziestoodcinkowym sezonem, który podzielony zostanie na dwie części wakacyjną przerwą. Po drugie, wreszcie będzie można go śledzić równolegle w Polsce. Premiera odbędzie się tylko dzień później niż w Kanadzie i U S A. Fabularnie spodziewajcie się więcej intryg, akcji i kilkoro nowych bohaterów. Love. Premiera dziewiętnastego lutego, Netflix. Netflix nie rzucał słów na wiatr, obiecując ponad trzydzieści nowych seriali w nadchodzącym roku. Jednym z nich jest Love, niepozorna dziesięcioodcinkowa komedia obyczajowa skupiająca się, a jakże, na sprawach damsko-męskich.
Homeland Season three?
Very confusing.
Get it out of my life!
Wiele już wariacji na ten temat widzieliśmy, ale zwiastuny Love wyglądają całkiem obiecująco. Trochę jak połączenie Togetherness z Girls i nie jest to przypadek, bo producentem wykonawczym Love jest Judd Apatow, specjalista od komedii romantycznych w hipsterskim wydaniu. Togetherness, sezon drugi, premiera dwudziestego pierwszego lutego, H B O. Skoro już wspomniałam o Togetherness, to ten serial też powraca, zresztą ku mojej osobistej radości. W dwa tysiące piętnastym roku pierwsza seria przeszła niemal niezauważona, tymczasem stworzona przez braci Duplass tragikomedia stanowi jedną z najświeższych tego typu produkcji ostatnich lat.
I didn't want to have to do this, but frankly, you brought it on yourself.
Subtelna, zabawna i niezwykle szczera opowiada o czwórce dobijających czterdziestki ludzi, którzy nie do końca radzą sobie z upływającym czasem i żałują niewykorzystanych okazji. Girls, sezon piąty, premiera dwudziestego pierwszego lutego, H B O. Jeśli jeszcze nie macie ich dosyć, to dziewczyny też wracają z piątą serią. Piątą i prawdopodobnie przedostatnią, jeśli wierzyć zapewnieniom stacji H B O. Tym razem dziewczyny są już ponoć starsze i mądrzejsze, ale ze zwiastunów wynika, że nic z tych rzeczy. Neurotyczna Hannah, głupkowata Shoshana, egocentryczna Marnie i dekadencka Jessica. Wszystkie one znów będą nas irytować i śmieszyć, udowadniając, że co za dużo, to niezdrowo.
Fuller House, premiera dwudziestego szóstego lutego, Netflix. Współczesna telewizja uwielbia reaktywację. Jedne się udają, inne nie, a jeszcze inne wyglądają na kompletnie dziwaczne i zbędne. Taka właśnie może wydawać się nowa odsłona popularnego sitcomu familijnego z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych pod tytułem Full House. Netflix postanowił format odświeżyć, zatrudniając przy okazji niemal całość oryginalnego składu aktorskiego, starszego o przeszło dwadzieścia pięć lat. Efekty tego przedziwnego eksperymentu poznamy już pod koniec lutego, ale zwiastuny wyglądają intrygująco. Na tyle, żeby dać Fuller House szansę. I to już tyle naszych propozycji. Jeżeli uważacie, że pominęliśmy jakieś ważne tytuły, to koniecznie wpisujcie je w komentarzach. A jeżeli podobał Wam się nasz odcinek, możecie zasubskrybować nasz kanał, możecie dać nam lajka, znajdziecie nas też na Facebooku i Instagramie.